And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Don't Starve Togheter i Alexis, która kręci się na mapce wokół ogniska.
<laughs> Tańczę tak. Przywołuję dzień Boga Słońca.
Boga Słońca Ra?
Ra, no. Tak, ja witam, siema.
Mamy lekko przegwizdane, ale to nic nowego.
Oj.
A tylko umrzyj, nie?
No, postaram się. No patrz, co one robią!
No i ale co? Ty weź zacznij nagrywać drugą perspektywę, bo na mnie to naprawdę ci... Nie, idę tam.
Nic się nie dzieje.
Nie, nie, no ja tam nie dojadę tak dalej. Nie, dobra, nie będę tam jechała. Ale jestem tak ciekawa, co ty robisz po prostu.
No nic, no go nie łapy.
Aha, łapy, bo wcześniej mówiłaś, że jest jakaś muka moka.
Tylko mi to nie udało, nie wychodzi. No była jakaś, ale poszła se.
Kto to jest muka moka? A wiesz, że na koniec zimy przychodzi jeleniocyklop?
On, no, 21 chyba?
Nie.
Dnia?
Za 15 dni.
No jak nie? Jak to? Nie.
Satisfaction.
Kurde, przeżyłam. Ale ledwo, psycha mi siada, nic nie widzę.
Ja już nie mam psychy w tej grze. Zaraz, bo a po prawej masz taki licznik. O kurde, to jest wielki giga ul. Masz po prawej taki licznik temperatury, czy to jest z mojego moda? O kurde.
Po prawej nie mam. A nie, mam, 24.
Nie masz. Masz. No to jak spadnie ci do chyba 5 czy coś, to zaczyna ci bić, nie?
Aha, mhm. To fajnie. To o, śnieg pada?
No.
Bomba. To ja zginę zaraz.
Ja też, bo zaczynam zamarzać. Masz tu coś do podjarania?
Nie wiem.
Ty, no ale tak naprawdę pytam. Jakieś rzeczy.
No mam pełno drzew. No są.
O, 29, 28, 27. Gdzie to ognisko? Gdzie to? <laughs> Zobaczycie to na nagraniach, co ja zrobiłam.
Zaraz zdechnę.
Odpal tu ogień! O Jezu, widziałam ognisko, że się pali, przybiegłam, a to sam popiół taki się już fajczył.
<laughs>
No to było przykre.
Gdzie umarłam? Chcę moje rzeczy. Chcę moje daddy.
Taki plecak gdzieś będzie. Tu widzę, tam przy trybikach. To ja nie wiem, jak my dobiegniemy.
Ja też nie wiem.
Ja mam 20 HP.
Ja nie widzę. W trybikach.
Satisfaction. Takie koniki tam są mechaniczne, wiesz?
Kurwa, ja nie widzę. Dobra, widzę.
Chodź.
Nie, nie widzę. To jest obóz. No idę.
A ty mówiłeś, że co? Że uczyłaś się grać. Jezu, podpal coś.
No bo uczyłam się grać, ale jeszcze nie dotarłam do zimy nigdy.
Podpal coś! Teraz!
What do you mean?
Teraz! Podpal cokolwiek! Szybko! No szybciej!
Kurna.
<laughs> Ja mam 50 stopni!
8, 7! <laughs> Ja mam 5 HP, 7!
Celsjusa. 50 stopni temperatury ciała. Największy polski crusher.
Zaraz zacznie mnie psycha bić. Czekam na ten moment. Jak mnie dziabnie, to już mnie nie ma. Patrzę tylko, czy to już jest ten moment, że już pojawia mi się ten odbicia, czy jeszcze nie. Nigdy...
Co to za słoń?
<laughs> No właśnie, on mnie zabił wcześniej. Nie widzisz, że mam mniej HP. Chodź!
Czemu cię zabił?
<laughs> Bo go dotknęłam. Chodź, idziemy po te rzeczy. Ale ty musisz tu...
Jezu, patrz jak pada. Co to za róże? Aha, to jest to brama.
Portal. No. Kiedyś się dało właśnie z niego wskrzeszać, ale nie wiem, jak to tam działało w końcu.
No i co, już straka.
O, widzisz pingwinie jaja? Oni je zabierają. A jak podejdziesz do nich w nocy... O fuck, bije mnie już psycha. Bye bye.
Nieźle.
Hi ladies. Teraz pa, pa.
<laughs> Co? Co to?
Bije mnie HP. Pokazać ci coś? Zaraz umrę.
Nie. Ta? O. Eskitu, umarłaś.
No, bo miałam 7 HP, mówiłam, podjaraj coś.
No, nie mówiłaś.
Kiedy ten sezon drugi?
No zaraz przecież widać.
<laughs> Jezu.
Jezu, tu się ktoś wysypał. Czy to ja?
No proszę, już zacznijmy ten sezon drugi, bo to nie ma sensu. Już po prostu już mam psycha sitting, no.
Nie, to ty. No, jest to prawda, jest to prawda.
Dopóki, a wiesz, że ja nie mogę zacząć drugiego sezonu, dopóki nie umrzemy.
No to zaraz. No bo ja mam twoje itemki, ale ja chcę swoje.
<laughs> Obojętnie, już żyję.
Dobra. Biorę twoje.
No nie wiem, jak my to zrobimy. Ja potrzebuję się wskrzesić, ale ja umrę od zimna. <clears throat> Ja mam dla ciebie pomysł. Masz te rzeczy? Żyjesz? Jest ci ciepło, zimno?
No i mam 12 stopni.
No to zaraz będzie ci zimno.
Czekaj już.
Co cię woła znowu?
Nie, nic nie woła.
Nie, bo twój ten powiedział, że coś cię woła. Jezu, jak mnie to denerwuje, że nie mogę zobaczyć w lobby, jak tu się rzeczy robi, kraftuje.
Nie, co ty robisz?
Czekajcie, wystalkuję na internecie, jak się robi to serce takie.
Hi guys, bye.
Ladies! Mua.
Psycha mi siada przez ciebie.
No wiem.
No. Idę.
Bye bye. Items. I dokąd idziesz teraz?
Nie wiem, szukam.
Ile masz HP?
Szukam.
O, widzę, 23. <laughs> To słuchaj, mam dla ciebie zadanie.
Tel. Co?
Idź i ukradnij jajko ptakowi.
Jak?
Podbiegnij, jak go nie ma w gnieździe. Noc, ty.
Kurna, widzę, czekaj. No umrę. Patrz, watch me.
<laughs> Watch mi wyjęło. No, idziesz to coś podjarać? Ej, albo zabierz pingwinom jajka. Albo jedno i drugie. Podpal i zabierz im jajka, jak są.
No podpalasz coś, to zaraz się skończy to. I zabierz im jajka, jeśli widzisz jakieś tu.
No zabrałam już jedno.
No dobra.
Jedno wzięłam.
To jak nastanie dzień, pójdziesz do kamieni. Masz tą taką tą latarkę, jak to się nazywa?
Nic nie mam.
Pochodnie, ale pochodnie.
Mam pochodnie, no.
A ile ma procent?
93.
No to ho.
No zgaśnie mi zaraz.
No powiedziałeś 93!
No ma, ale wiesz, jak to się szybko wyczerpuje.
Tak, jedna na sekundę. Idź do przodu, bo ja muszę spojrzeć na mapę. Patrz.
Staram się. Co?
No już, chodź, patrz. I tu będzie gniazdo i podnieś tu jajo. Czekaj, gdzie jest to? Możesz, widzisz, możesz podnieść tu coś?
Nie mogę, mogę tylko zapalić.
To odsuń się. Odsuń się! Teraz uciekaj!
Chryste!
Uciekaj, bo to bije! I wróć się po to jajko!
Nie no, jakieś iguany obudziłam.
Iguany mogą się obudzić. Gdzie to jajo? Tu! Tu jajo! Zabierz jajo i uciekaj, bo on przyjdzie.
Nie mogę, bo podpalę.
No podnieś to jajo!
No nie mogę!
Bo on tu wróci! No to...
No to niech wraca.
Teraz uciekaj, bo on gdzieś tu jest.
Wywalone mam w niego.
I chodź, tu świeci ci się jeszcze ta latarka.
No
Uwaga!
Nie!
No chodź tu, nie uciekaj!
Nie mam... Nie!
Nie! Do przodu, idź do przodu! Idź do przodu! Mówiłam, idź do przodu!
No szłam, ty gdzieś skręcała.
<laughs> Potrzeba nam trzeciej osoby jednak. Tego się nie da.
Ja nie wyrobię zaraz. Idź
<laughs> Sezon 5.
<laughs> Są piąte.
Ty, a powiedz mi, jak my chcemy przeżyć wiosnę. Ja.
Ja nie wiem, czy ja przeżyję w ogóle cokolwiek już teraz.
Wiesz o tym, że zima jest najłatwiejszą porą roku.
To? To ciekawe.
Kurde, gdzie ja widziałam ten twój wskrzeszacz? Tam.
No tam idziesz.
Dojedziemy tam w ogóle? No idź szybko, bo ty 76, 65 sekund.
Gdzie tam? Dobra, idę z tobą po prostu.
No nie wiem, popatrz na mapę. Może gdzieś szybciej.
Właśnie tam.
I'm so pretty. <laughs>
To ciekawe.
Na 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 na. 40 sekund, 45, 44, 43, 42, 41.
Nie stresuj mnie.
I just wanna be your...
No bo kurde, mówię iść do przodu tylko, to ta biega na boki.
No, no bo mnie goniło oko!
<laughs> No to ale ja robiłam ci za latarkę, mówiłam idź prosto.
Szłam.
No ta.
Gdzie ty mnie prowadzisz w ogóle? Tam nic nie ma.
Kurwa, jeszcze to jest morf. Ja mam bardzo dużą prośbę do widzów.
Wyroby.
Niech ktoś policzy, ile razy umarliśmy.
<laughs> 1 500 000.
To tak. <laughs> I jeszcze iguany. No idź się wskrzesić, co się patrzysz?
No.
Co się patrzysz? Idź stąd.
No nie mogę w tym przecież!
Jak to nie? Nie świeci ci się?
No.
No i co? Nie możesz? O kurde! A! A czemu je pobiło?
No i co? No bo zasługujesz. Ja bym chciała przeżyć cokolwiek.
Ja bym chciała patyka. Patyka! Patyka!
Mój, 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 mój.
Chcę tylko patyka! 2! Jeszcze jednego patyka! 17, 16, 15, 14, 13. No rób to! Do cholery!
Tych patyków, człowieku.
6, 5, 4, 3. Alleluja. Alleluja. Nie, tego nie zrobimy. Nie ma takiej opcji.
Nie no, co ty mówisz w ogóle?
Jesteśmy w pupci niemowlaczka.
Nie, nie, nie. Nie uważam tak.
Mamy gorzej niż przegwizdane. Mamy
Nie. Nie, nie, nie.
I teraz pa.
Ta to cały raz podjarała.
I uwaga! I uwaga, jedno sanity za mało. I pijemy psycha. Dzień dobry. A ja gdzieś miałam zielone grzyby kiedyś.
No.
O, kwiatek. No zbierz tego kwiatka, on jest zamarznięty czy co? Aha, faktycznie. O, zamarzam. O, zamarzam. 4, 3, 2. Do widzenia.
<laughs> Tak? Ciekawe.
Come on, już wiesz, że nie mamy kamieni wskrzeszenia.
Ja chcę tylko do domu. Ja idę do domu.
Wiesz, że nie ma... Wiesz, że nie mamy już kamieni wskrzeszenia i teraz ty musisz mnie wskrzesić.
Ja do domu jest 2 kilometry dalej. No.
Come on, girl. Ta, ta, ra, ta, ra. Come to the back. Ta, ta, ra, ta, ra. VRP. Drinks on me. You're drunk and with. Ta, ta, ra, ta, ra. Look at the strips.
Ta podjarała to wszystko, co się da w ogóle.
Żeby przeżyć.
No i co, i przeżyłaś?
<laughs> Zaraz wyłączę ten serwer.
<laughs> The King.
Mamy jeszcze jakieś kamienie wskrzeszenia w ogóle? Idę popatrzeć na mapę.
Tego nie. No.
Ten zużyliśmy jednocześnie, a ten tu... O, tego chyba jeszcze nie zużyłam. A za ile ten boss przyjdzie?
No. Nie wiem.
Tatara, tara, come to the back. BRB. Drinks on me. Wytłumacz mi, jakim cudem ty nie umierasz? Że tobie nie jest zimno.
No bo jeszcze nie jest, ale zaraz będzie.
Aha. Aha. A ja to od razu się odrodziłam i od razu było, a zimno! Szukamy trzeciej.
Jezu, no.
O, noc jest. Żyjesz?
Żyję. Jeszcze.
W razie czego będę... Ale to z tym jajem tak zepsułaś.
Ja nic nie zepsułam.
Cześć. Mówiłam, idź prosto. To tak.
No przecież poszłam. Eku, to by mnie zabiło to oko!
<laughs> Jest taki krzyk.
<laughs> Bo jestem współpracowanie.
Oko, ty jesteś oko. A co cię zabiło w końcu?
Kurna! Nie wiem. Dom, słodki dom.
Ha!
They daddies.
Ja bym tego Dadiego z chęcią. W ogóle moim zdaniem ty powinnaś chodzić z tym świecącym Dadiem, bo on uratuje ci kiedyś dupę właśnie. Tym, że się świeci.
Co?
O Boże, łapa.
Nie, przecież to zgaśnie zaraz. Ja nie wiem, co tu rzucić.
Ja ci nie A mogę ci pogonić łapę.
No, a mogę to zgasić? Dziękuję.
Ile ty masz HP? Pokaż się. A, za mało. To słuchaj, teraz musisz się jakoś uzbroić.
Też nic. Ta? To ciekawe.
Albo, słuchaj, gdzie masz te króliki? Nie masz ich tu, nie?
A ty co?
Cii.
No spadł, mam jedno mam.
Królika?
Jednego sama złapałam, no.
Bo możesz sobie zrobić nauszniki, w której masz, no ale potrzebujesz dwa króliki.
No to fajnie.
A masz może dużo okrągłych kamieni przy sobie?
To nie wiem, gdzie jest daddy. Nie, mam dwa. Człowieku, ja umarłam przecież!
To co robimy? Czy idziesz ze mną, żebym się wskrzesiła, ale w sensie, żeby zrobić mi zaocieplenie? Czy idziesz po swoje rzeczy?
Ja nie wiem, gdzie ja umarłam.
No, tam przy tych trybikach chyba, nie wiem. Tam są jakieś plecaki.
Ja nie wiem, gdzie są trybiki. Nie wiem, gdzie są trybiki.
Po prawej na dole trochę.
Człowieku, jak sobie obrócę mapę, to nie wiem, gdzie jest prawa na dole.
<laughs> No ustaw tak mapę w końcu jak ja, patrz. Ustaw sobie, wyślę ci...
A ja nie mogę, ja przecież ją zawsze obracam.
Tak sobie ustaw i tak posiadaj. I nie kręć już tym.
Nie, nie będę. Nie, nie.
Będę kręcić, jak mi się będzie
Idziesz po te rzeczy, czy idziesz ze mną mnie wskrzesić, bo masz ciepło?
Noc jest, no. Gdzie są jakieś trybiki?
Tam, gdzie idę.
W dupci chyba.
Idziesz mnie wskrzesić, czy po te rzeczy?
Dobra, idę z tobą.
Po te rzeczy, czy mnie wskrzesić?
Nie wiem, jak wolisz.
No, ja bym wolała być wskrzeszona, ale jak potrzebujesz tych rzeczy, to ho. To co wybierasz?
No potrzebuję, ale my obie potrzebujemy.
Gdzie jest drugi czerwony odbyt? Jaki to jest kolor?
No co ten człowiek robi?
Dobra, chodź no.
Umrzemy obie, tak się skończy.
Masz tam ten jakieś źródło ciepła przy sobie?
Nie.
No pyta, no to po co idziesz ze mną?
No bo mi kazałaś.
Masz na zapalniczkę tą taką, tą podpalarkę?
No mam. Tak.
No nie podpalaj teraz.
No muszę.
Już?
Ocieplam się.
<sighs> Dziwny jest ten <laughs> świat. Już?
No jest jak jest.
Już?
No 22, no. Nie przeżyjemy ani w ogóle niczego.
Dlatego na drugi raz będzie nas 10.
Tak, było nas 10.
Tak. My nawet do jaskiń nie weszliśmy. Nawet nic nie zrobiliśmy.
<laughs> Oj, tam od razu marudzisz.
Jak coś, to jak chodzisz po ścieżce, to chodzisz szybciej, nie? Tu masz ścieżkę.
Ta, fajnie.
Zamarzasz?
Ta.
No to mów, komunikuj. Bo ci zaraz pszczoły wyciągnę z ula.
No, wyciągnij.
O kurwa! <laughs> Nie wiedziałam, że naprawdę wyjdą! Chodź. Myślałam, że wyjdą zwykłe.
Ta, to leży. No i co się ślamazarzysz, Jezu.
Dlaczego ja tak wolno idę?
No bo jesteś duchem.
Ty naprawdę mnie spowolniło. Ty jakiś speeda boosta. A masz drewno na ognisko?
Nie mam nic.
Tylko na latarkę tą świecę.
No. Nawet nie, bo nie mam patyków.
No! Kurwa.
Co?
Patyków to poszukaj. Widzisz tu w okolicy? Oddal mapkę.
Nie. No nie widzę.
Kurna.
No nic nie ma tu w okolicy żadnego tego kamienia. O, no masz podpalarkę.
No był przed chwilą.
Patyk? No nie widziałam.
Kamień.
O. Cześć. Grzybek! Posuń się.
Nie wyrobię.
Jezu, myślałam, że on się na mnie rzuca, nie? Już bo... Potrzebuję ukraść to... Potrzebujemy znaleźć te rzeczy. Już patrzę na mapę.
No.
Te jagody. No, a jagody teraz nie kwitną. Ale zgasił po chamsku latarkę. Lampkę, znaczy. No nie wiem, podjaraj tu coś w jakimś... O, patrz, jagody! W jakimś bezpiecznym terenie. Średnio bezpieczne, ale może być.
Że mam w dupie bezpieczeństwo teraz. No czemu?
Tu są jeszcze jakieś jagody. No, puste. Co ty chcesz? Głodna jesteś, czy co on tam gada?
Zjarało mi się patyki.
Dobra, gdzie są te nasze rzeczy? Patrzę. Jezu, wszędzie podwójne kokonie.
W dupie.
Kokonie. Moje są właśnie chyba tu przy tych trybikach, tak mi się wydaje, nie wiem.
No ja tam w dupie Maryni. Muszę 2 kilometry iść normalnie.
Możemy skoczyć jakąś dziurą.
No ja nie wiem jak.
A nie masz kolorowych? Jak wejdziemy w czerwoną...
Tam?
No to nic nam nie da zbytnio. A widzisz, gdzie teleportuje grę? A, ja widzę już.
No nic nie jest blisko z tamtej.
Bo widzę jedną kolorową dziurę, ale ona nie jest właśnie zakolorowana, nie rozumiem czemu.
No już godzina wybiła koników.
Tak.
O Jezu!
Chodź do Dadiego.
Chryste!
Do Dadiego chodź! On też się podpala.
Nie. Ja nie widzę go.
Nie widzisz, że on się świeci?
No widzę, ale ja go nie widzę, jak mam mapę odwróconą. Wiesz?
A pff. Jak ktoś ma mapę odwróconą, to się nie dziwię, że nie widzi.
No ja przynajmniej widzę, gdzie idę.
A ja mam tak samo ustawioną i dobrze się z tym czuję.
No ja nie.
Potrzebujemy popiołu, zawsze dobrze. Zaraz się znowu odfajczy. O, ale luksus. Jesteś głodna?
Zjem sobie marchew.
To ja przygotuję grzyby na psychę.
Jezu, królik jest czarny. Królik mi szczarniał.
No to zjedz to.
Co? Ale mi królik szczarniał.
No to mówię, zjedz to, co ci dałam.
Ale po co ja mam jeść, jak mi królik szczarniał? O, już nie.
No to... Jezus. Jak ci czernieje, to znaczy, że ci psycha siada.
No mi siada, jak w to gram.
Jeszcze sezon 30 nas czeka, spokojnie.
Ta, Fortnite chyba.
Ha! Daddy, daddy cool. Dobra, chodź, wynosimy się stąd, ile można tu czekać.
No noc jest!
Idziesz?
Nie.
I nie pójdzie, no.
No ja nie idę nigdzie.
Nie będę tyle czekać. Ja chociaż pójdę w stronę domu, nie to co ty.
No ja też, jakby nocy nie było, to ja bym z pojedynki poszła.
Tu jest jakieś drzewo, to podjaram. Świerk.
Dobra.
Daddy cool! O jagody, żarcie! O, czekaj.
No.
Żarcie fajnie, ale... Czy stać mnie, żeby zrobić kill-off? Raczej chyba nie. No tak, zesrał się goło na róg stodoły.
Chyba nie, bez...
Bo ja potrzebuję kill-off, bo są takie kamienie termiczne. Jak się je stawia przy ognisku, to one trzymają ciepło potem, nie? Bardzo fajne.
Mhm. No, jasne, pewnie.
Już jestem przy tym ogniu. A ty idziesz teraz do domu, czy co?
Chryste, Panie, i no idę, nie wiem. Nie wiem, gdzie ja idę.
A gdzie masz Dadiego? Nie, nie wiesz, nie?
Nie wiem!
O Jezu!
Big Daddy mi zginął.
<laughs> A w Big Daddy były nasze króliki święte.
No, wszystko tam było. Zagraj w Don't Starve Together, mówili.
<laughs> Będzie fajnie, mówili.
Będzie fajnie, mówili. Tak, widzę.
Nie mówiłam, że ta gra jest trudna.
Mówiłaś. No nie mówiłaś, właśnie. Ja kłamałaś.
Mówiłam.
Kurna, ten pies, no nie wyrobię. Cześć, Daddy. Nie bij mi Daddy'ego.
Jaki debi? Co?
Pies. Bije mi Daddy'ego.
To te psy jeszcze żyją?
No żyje mi je Daddy'ego.
A pierdziele, znowu tą... Daddy, daddy cool.
No nie, go, proszę.
Ja jestem prawie na chacie.
Dobra. Ja też. Dobra, zostawiam to wszystko. Ciul!
Szybko do chaty! Chodź, zapraszam do chaty.
Kurna pająk. No nie wyrobię zaraz. Nie no.
Zapraszam na chatę.
Nara. Staram się.
A pamiętasz w pierwszym odcinku, jak przywołałam to jakiś ten?
No pamiętam.
<laughs> Z tego jakiegoś cudaka?
Jezu, potrójny kokon.
Otwieram prezent!
To jak chcesz.
Ale fajne gacie!
Duelist Armor.
Daddy. Daddy cool.
To tylko przeżyć. Nic więcej nie wymagam.
<laughs> Jakie już wymagania.
Daj mi coś do żarcia, proszę.
A masz jakąś marchewkę? Chcesz coś dorzucić?
Kurna, nie mam nic.
Ale ci zrobię na bogato, ja pierdolę.
No nie mam nic, no. Stawiam daddy. Co to za cień? Powiedz mi, chodź i mi powiedz.
Taka mysz?
O, już nie ma. O, jakiś... Mam 10 HP, mam 10 HP, muszę zjeść.
No to masz tam coś w garze ci zrobiłam.
Mam to.
O kurde, mnie coś bije w nocy! Nie ma tych królików, nie?
Nie.
A masz te swoje rzeczy?
Nie, znaczy no, coś podniosłam, ale nie dużo.
A możesz mi zrobić kilof?
Jasne.
To jest ironia, czy naprawdę?
No mogę. Jak się daje? Czekaj, gdzie to?
Szybciej!
No gdzie? Zrobiłam, zgubiłam.
<laughs> O Jezu.
Dobra, dam ci ten.
Mam tu jeszcze na jakieś pochodnie czy coś. A masz drewno?
Nie. Mam. Żartowałam.
Może, a z kontrolem dzielisz na pół jak coś.
Idź sobie weź to.
Nie no, daj mi pół. A masz trochę trawy na ognisko chociaż?
No już.
Tak z dwie.
Po co ci ognisko?
To słuchaj, ja pójdę zrobić ci miksturkę na jedzenie. Jest to... Potrzebuję tego jajka i dwa czerwone grzyby. Jak zobaczysz czerwone grzyby, to je weź. Tak?
No dobrze.
Czerwone. No takie też mogą być.
Dobrze, dobrze.
Więc czerwone grzybki, ja idę po jajko, a ty weź moje rzeczy, tak? Tak?
Jakie twoje rzeczy?
No są na mapie taki plecak. A ty zebrałaś ten plecak. Kochani, no to kończymy w tym momencie. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka i no co, w następnym odcinku pewnie znowu już.
Pewnie umrzałem bez kitu.
Tak. Do zobaczenia w następnych. Była ze mną Ola.
Byłam, hej.
Pa!
Pa.